Szybko i na temat Jacko Brango w Trójce. W pogoni za szczęściem, szybko, bardzo. <laughs> No i to szczęście właściwie nastąpiło, czyli Jacko Brango i Jamal. Ja tego się nie spodziewałem, że nagracie coś razem.
Um,
W ogóle gracie razem, ale graliście razem.
znaczy graliśmy. Była taka, tak, była taka przygoda dokładnie przy płycie dziewięć cztery. Dołączyłem do y, zespołu Jamal, graliśmy razem koncerty. Y, tak, no i, no i tę piosenkę napisaliśmy razem, w sensie Endorfiny. Napisaliśmy tę piosenkę razem y, i no nie wyobrażałem sobie, żeby nie zaprosić Mioda do, do tej piosenki i nie wydać jej y, wspólnie. I bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że, że to się udało.
A napisaliście ją razem wtedy, kiedy byliście w jednym zespole?
E, tak, znaczy to, to, to była już, to, to już prehistoria, tak, znaczy muzyka powstała wtedy.
To prehistoria? Aha.
Tak, no i kiedyś właśnie wyciągnąłem tą piosenkę z szuflady i mówię, to jest strasznie fajna piosenka, zróbmy z, z niej coś. No i zrobiliśmy.
Swoją drogą lubisz podróżować po różnych gatunkach, bo przypomnijmy, że wygrałeś konkurs imienia Grzegorza Ciechowskiego.
Tak, tak było.
Tej republiki tu nie słychać i tych wpływów kompletnie w tym, co robisz na co dzień.
Um, hmm. Wyd- znaczy, um, subiektywna bardzo myślę, że ocena, bo, bo też dostawałem takie właśnie opinie czasami, chyba, chyba a propos numeru Ugryzę, że właśnie, że tak, że słychać, że tam są jakieś wpływy, wpływy yy, Republiki.
No w ogryzie może.
Yy, kurczę, ciężko mi się do tego odnieść, bo wiesz, słucham bardzo, bardzo dużo muzyki, słucham, bardzo, bardzo dużo tych wpływów jest, to oczywiście gitary na pierwszym miejscu.
Nie odnoś się w ogóle. Prawda jest taka, że te endorfiny to jest taki troszkę inny rozdział w twojej działalności, bo ten utwór troszkę odbiega od tego, co robiłeś wcześniej.
Yy, myślę, że on jest trochę chyba bardziej retro, tak w sensie w taki troszeczkę, troszeczkę tak bym go określił,
Mhm. Mhm.
ale, ale to, to chyba jakby
Ale to jest ten kierunek, w którym teraz będziesz szedł?
nie.
To powiedz, w jakim kierunku będziesz.
Yy, zawsze gitarki na pierwszym miejscu yy, i, i, <laughs> i kierunek. Jejku, ja, ja, wiesz co, ja się tak nad tym nie zastanawiam, to wiesz, to jakoś się ze mnie wylewają te piosenki w taki sposób, że staram się jak najmniej analizować yy, i, i nie wiem, nie wiem, nie, nie umiem ci określić takiego kierunku. Wydaje mi się, że to, to jest nie moja działka, wiesz, ja jakby po prostu robię coś w zgodzie ze sobą, a, a potem wysyłam tobie i ty wtedy mi mówisz, czy to jest dobry kierunek, czy nie. Albo <laughs> jaki to jest kierunek.
Ale, ale jak słuchamy tekstu właściwie, to ten tekst do Endorfin, tekst do utworu poprzedniego, no gdzieś tam coś mają ze sobą wspólnego.
Mhm.
Ciągle jest to poszukiwanie szczęścia i pójścia dalej i sukcesu i szczęścia, szczęścia osobistego przede wszystkim, bo to myślę, że to jest najważniejsze dla ciebie, nawet nie sukces.
A, no tak. Czyli widzisz, czyli wspól... Mhm. Wydaje mi się, że wiesz, że tam jest też taka e, No, jakby to powiedzieć, no w, w utworze Rozumy ja tam czuję taką e, walkę samego ze sobą.
Mhm.
Z kolei w numerze Endorfiny e, dla mnie to jest taki utwór o relacjach i o, o kompromisach, tak bym to ocenił.
Mhm.
Aha, no i przede wszystkim właśnie o, o endorfinach, o, o, o miłości. W sensie, wiesz, endorfiny w zasadzie, bez których byśmy się nie mogli zakochiwać, czyli ta chemia organizmu jest, no myślę, że po stronie ludzkości. Mm, tak, więc tutaj jakby nie walka samego ze sobą, raczej trudności w relacjach są poruszone w tej piosence Endorfiny.
Dalej o tym wspomniałem, że to jest poszukiwanie szczęścia osobistego.
Tak, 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 tylko ten, jakby, taka jest różnica, o tak.
No i pięknie. W takim razie powiedz, co dalej?
Co dalej? No mam w planie wydać jeszcze przed latem piosenkę balladową, taką też osobistą, bardzo ważną dla mnie i chyba na ten moment tyle o niej powiem.
A swoją drogą zdarza ci się koncertować razem ze swoim bratem i z Oskarem?
Z, tak, dokładnie rok temu wystąpiłem z nimi na Next Festie, czyli tym showcase'ie, który się odbywa w Poznaniu.
Mhm.
I korzystając z okazji, jak wspominam, to z kolei za tydzień, dokładnie na tym samym festiwalu, występuję z zespołem jako Jacko Brango i będziemy mogli zagrać z dużą dynamiką w pełnym składzie piosenki, które słuchacie Państwo na antenie.
Czy to jest tak, że w tej chwili macie już pełen program Jacko Brango?
Pytasz o...
O, o, o koncertowy skład i koncertowy układ utworów.
Ten, no na, na tym festiwalu jest ograniczony czas, to jest showcase, więc tam będzie półgodzinny repertuar. Na, na dłuższe koncerty będziemy grać więcej piosenek.
Te koncerty też będą niedługo, czy czekacie na całą płytę?
Wiesz co, no już teraz mogę powiedzieć, że w lato pojawię się na kilku festiwalowych sytuacjach. Pierwsza taka, pierwsza jest sytuacja, która już jest ogłoszona, to jest Cavatina.
No jak żeby inaczej.
To jest jeszcze, to jest maj, więc to jeszcze nie jest lato. Aczkolwiek siedemnastego maja Cavatina Guitar Festival. Tam też bardzo gorąco zapraszam.